Witam Was i na Wasze zdrowie. Dzisiaj ja chcę porozmawiać troszeczkę o naturalnie występujące rośliny w Polsce. Po co ja myślę, to jest bardzo ważne. No, widzimy tu motyle i inne fruwające zwierzęta, które potrzebuje miód. I to jest naturalny miód. Okej, ten słowo jeszcze nie jest miód, ale to jest ten rzecz, który później jest używany jak miód dla ludzi, ale również na tę larwę, na jedzenie. Kiedy wszystko teraz jest koszone, moment, ja pokazuję wam, jak tu. Widzimy tu w lewo i prawo stronę ślady samochody, traktory i również od ludzi i zwierzęta. Widzimy również tu motyle, bo w lewo stronie jest nasz ogród. Przepraszam. I tam też mamy bardzo duże pszczoły. I na prawą stronę tam do góry też są kwiaty i też również wysoko trawa. Ten wysoka trawa również ma funkcję, bo w ogród wczoraj widziałam para motyle, które robią ten rzecz na reprodukcję. W środkowy ten wysokość trawa, bo to jest ten miejsce, gdzie oni mają spokój, kiedy nie są ludzie tam. I ja myślę, w każdym, który ma ogród, duży czy mały, duży ogród, ja myślę, większy kawałek mogę będę robiony na tę metodę, ale jak tu jest plus, minus 3 albo 4 metry kwadratowe. Nic nie jest, prawie nic nie jest robione. I kiedy my widzimy ilość fruwających zwierzęta, Na moje oczy to jest właśnie ten ludzie, którzy chcą mieć cały czas ten trawa na milimetrowane, tak samo jak ten, jak to jest ten słowo? Ten ludzie, którzy mają typikalne praca, oni muszą mieć włosy milimetrowane. No ja, to jest tak samo jak kiedy ludzie mają tuje albo konifery, jak ogrodzenia. 12 miesięcy na rok tak samo widok, naprawdę. U nas każdy dzień jest inaczej. Nie wszystko jest tak samo. Ja nie chcę, absolutnie nie chcę mieć kontrolę na Matka Natura. Po co? To mi kosztuje mój bardzo cenny, wartościowy czas. I ten, który mają milimetrowane trawa, ten, który mają tuje, konifery, cały czas tak samo widok, cały czas ten dużej ilości praca. Też jest ten paliwa, który wy potrzebujecie na wykoszone trawa. No, ten cena też idzie do góry. I ten ludzie, którzy mają ten praca, prywatność, po co oni chcą mieć kontrolę na życie? Co im brakuje w życiu? Oni chcą mieć taki duży kontrolę na ten ogród. I tu mamy na przykład róże. Ten róże są piękne na oczy od ludzi. Ale kiedy ja zobaczę, ten róże są pełne, nie są otwarte, nie mają otwartych kwiatów na 5 liście. To znaczy, przyjdą motyle, ale nie ma możliwości na ten motyla albo inne fruwające zwierzęta zbiera miód. Kiedy zobaczymy tu, Ups, przepraszam, mój noga. Moment. Tu mamy małe zwierzęta. A to jest chyba mrówek fruwający, ale również są inne mrówki. Ale tu widzimy, to jest otwarte. Mają maksymalnie 5 liści. Ja pokazuję troszeczkę bliżej. Moment. Tam i pszczoły i tak dalej. Oni mają dobrze możliwość na idę na ten kwiaty. A to są kwiaty od jeżyny. I to również jest od rodziny róży. Kiedy zobaczymy tu również fruwające małe przyjaciele. I też pokrzywy tam z tyłu. Ale pokrzywy też są bardzo, bardzo potrzebne. Nie tylko dla ludzi, również dla wszystkich nasze fruwające przyjaciele. Bo motyle potrzebuje to na dzieci i również ptaków potrzebuje to. Po co? Bo kiedy nie ma insektów, nie ma jedzenia na małe ptaków. Kiedy nie ma insekty na małe ptaków, to znaczy również nie ma jedzenia na ten duże ptaki, jak orły albo orzeł. Nie wiem, albo już mówiłam tę nazwę dobrze, bo jeszcze nie znam dobrze polskiego języka. I tu tak samo Geschichte. Motyle, pszczoły, bardzo dużo innych insektów, a owady. I też te róże tam z tyłu, moment, nie są dobrze do pszczoły i tak dalej, bo mają bardzo duże, za duże liście. I to są ten rodzaj róży, maksymalnie 5 liści. Są otwarte. O, Fajnie ten noga w ogród. Na standard. Ale standardowe dla mnie. Tu widzimy ten 5 liści i wszystkie inne rzeczy, które są w środku. I tam pszczoły. Mamy sięć. Jak widzimy, co on albo ona robi tam. Skręt na wszystkie strony, naprawdę. I drugi jest. I uciekł. A, jest z powrotem. Jeden od ten dwóch. To już było inny rodzaj. I kiedy ja zobaczę ten rok, mamy bardzo duże oto. I tu tak samo widok. Bardzo małe. Ale oni też potrzebują jedzenia. I to również jest jedzenie później na tę larwę. Od oni. Gdzie jest świat, kiedy nie ma naturalność? Jaki ogród to jest? Ten parków, gdzie ludzie mogą będą, oni są również bardzo dobrze, okej, do ludzi, to jest bardzo dobrze pielęgnacja i tak dalej. Nie wiem, ile insektów tam jeszcze są, ale ja myślę, bo to jest przykład, jak ja nie chcę mieć mój ogród. Absolutnie nie. Bo kiedy ja chcę mieć taki kontrolujący ogród, no to nie jest żyć dla mnie. To jest bardzo duże negatywna ingerencja z matka natura.
Kiedy my dajemy w nasz ogród, i ja tylko mówię od nasz ogród, ja nie mówię od innych ogrodów. No czasem ja widzę bardzo piękne ogrody. To jest robione przez architekt, ale według mnie matka natura jest cały czas najlepszy architekt, bo ona nam nie kosztuje nic, ona pilnuje niej mniejsze również jak niej duże zwierzęta. Ona wie, co, jak i kiedy wszystko mogę rosło. Kiedy nie ma są te warunki, no później przyjdzie inne rzeczy, które daje warunki na życie. Na przykład, kiedy ja zobacz tu na dole, ja robiłam tu takie rzeczy, kora. I kiedy zobaczymy tam, na tę korę, matka natura nie lubi ziemia, gdzie nie rosło nic. To znaczy, dla niej to wygląda jak nie jest ukryte. Oprócz ja wiem ilość, którą ja robiłam tam. Ale ona preferuje również zielone. To znaczy wszystko o ten i to nie jest żart, ale to jest nazwa po holenderski język. To wszystko ten białe na mój język to jest pisane, nie my, ta nazwa to jest pispotjes. I tu widzimy, ja nie mogę mówić nic od polityki, ale zobaczcie, jak to jest ten słowo pisane. P, I, S, ok, P, O, T, J, E, S. I co to znaczy słowo pispot po holenderski język? To jest taki na noc używany przez ludzi, którzy robią szuszu na takie okrągłe emalowane słoik. Ja wiem, słoik nie jest ten słowo, ale Ja nie chcę atakuję nikogo na ten słowo pispotjes, ale dla mnie, bo nigdy nie myślałam o to i ostatni raz słyszałam coś od węgiel i węglowodany, albo tam jest różnica czy nie. I to ja myślałam, okej, dobra. Kiedy są ludzie, którzy mówią ten rzeczy, ja również zbieraj mój wolność i ja mówię od pispotjes. Na czasem pispotjes są bardzo, bardzo dobrze. Tylko na czasem. I już widziałam pierwszego małe kwiaty, które przyjdzie na po holenderski język to jest słowo kardebol i kardebol to jest bardzo potrzebne na ludzie, którzy mają boreliozę. Ale co też jest bardzo, bardzo ważne na boreliozę, jedzenia. Zobacz, co wy macie na wasze talerz. I kiedy są ludzie, którzy myślają, mój polskiego język jest tak bardzo zły, proszę bardzo, nie zobaczcie ten kanał, bo wy nie chcecie zrozumieć, o co mi chodzi. Kiedy wy macie otwarte myślenie, kiedy wy nie jesteście programowane przez pasożytów, glizdy, pleśnie, które żyją w waszym środku, to znaczy na wasze ciało, na wasze całe ciało, no to lepiej wy idziecie na inny kanał, bo naprawdę jest wielki szkoda na wasz czas. Dobra, tyle na dziś. Do następnego razu i wszystko dobrego na wasze zdrowia. Pa!